Witajcie w filmiku, w którym porównuję butelkę filtrującą Dafi i butelkę filtrującą Brita. W pierwszej części filmiku pokażę różnice teoretyczne, czyli tym, czym się różnią butelki fizycznie i to, co piszą producenci, a w drugiej części filmiku pokażę, jakie różnice są odczuwalne podczas codziennego używania najbardziej. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od różnicy kolorów dostępnych butelek. Butelki Dafi są dostępne w kolorach miętowy, cytrynowy, limonkowy, makowy, flamingowy, niebiański, stalowy, a butelki Brita są dostępne w kolorach fioletowy, różowy, limonkowy i niebieski. Dafi posiada trzy rozmiary butelek, trzysta mililitrów, pięćset mililitrów i siedemset mililitrów, a Brita posiada tylko jeden rozmiar, sześćset mililitrów. Cena butelki Dafi pięćset mililitrów z jednym filtrem wynosi dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Cena butelki Brita sześćset mililitrów z jednym filtrem wynosi trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Cena jednego wkładu do butelki Dafi wynosi trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Cena jednego wkładu do butelki Brita wynosi dziesięć złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. Wkład Dafi składa się z plastikowej obudowy, w środku której jest włożony filtr i cały taki wkład waży jedenaście i osiem setnych grama, a sam filtr w środku bez plastiku waży cztery i pięćdziesiąt siedem setnych grama. Wkład Brita składa się z filtra i dwóch kawałków materiału po obu stronach i cały ten wkład waży osiem i dziewiętnaście setnych grama, a sam filtr bez materiału waży siedem i dziewięćdziesiąt sześć setnych grama. Połamałem obydwa filtry, aby pokazać Wam, jak wygląda środek tych filtrów oraz jak wygląda grubość obydwu filtrów. Po przeliczeniu ceny filtra Dafi bez plastiku, cena za jeden kilogram wynosi trzy tysiące pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt dwa grosze. Po przeliczeniu ceny filtra Brita bez materiału, tylko sam filtr, za jeden kilogram cena wynosi tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć złotych i dwadzieścia groszy. Butelka Dafi posiada gwint do nalewania wody uniwersalnego rozmiaru, taki jak jest w większości butelek. Butelka Brita za to ma większy otwór, do którego łatwiej jest nalewać wodę. W Dafi, jak zakręci się zakrętkę zbyt mocno albo za lekko, wtedy butelka jest szczelna i trzeba wtedy odkręcić zakrętkę i zakręcić ją jeszcze raz dobrą siłą. W przypadku Brity jest zamocowana uszczelka, która powoduje, że zawsze się dobrze zakręca butelkę. Nakrętka Dafi po kilku dniach używania wymaga użycia większej siły, żeby otworzyć butelkę i też jest ciężej ją zamknąć szczelnie. Brita posiada solidne zamknięcie, które szczelnie zamyka ustnik i łatwiej jest ustnik otworzyć w tej butelce. Aby nalać wodę do butelki Dafi, musimy odkręcić zakrętkę i następnie wyjąć filtr. W przypadku butelki Brita filtr zamontowany jest w nakrętce, więc wystarczy tylko odkręcić nakrętkę. U Dafi kapsel od zamknięcia czasami sam się otwiera. Brita posiada blokadę pokrywki, aby nie wpadała nam ona w twarz w trakcie picia. Dafi nie posiada takiej blokady.
Jak się pije z butelki Dafi, co jakiś czas trzeba przerwać picie, żeby potem wpuścić powietrze do butelki, aby można było dalej pić. W przypadku butelki Brita jest zamontowany wlot powietrza, który na bieżąco wpuszcza powietrze, kiedy pijemy wodę. Z butelki Dafi ciężko się pije i prościej jest naciskać butelkę, aby sobie wpychać wodę do ust, niż po prostu pić tak jak ze zwykłej butelki. Butelka Brita jest zrobiona z dużo grubszego plastiku niż butelka Dafi. Dafi posiada kalendarz pod nakrętką, na którym można zaznaczyć, którego dnia ostatnio wymienił się filtr. Dafi posiada pętelkę, za którą można gdzieś przymocować butelkę.